Iwan powoli wszedł po schodkach na ganek, czując, jak zmęczenie przygniata mu ramiona po 12-godzinnej zmianie w fabryce. Nocne godziny zawsze były dla niego trudniejsze, zwłaszcza gdy musiał pracować z nowym sprzętem. Potarł skronie, próbując złagodzić ból głowy, i przypomniał sobie o saunie. Jeszcze wczoraj poprosił Marię, teściową, aby rozgrzała parową kabinę na jego powrót. Zawsze była gotowa do pomocy. 50-letnia kobieta o silnym charakterze i złotych rękach potrafiła zrobić wszystko, od gotowania barszczu po naprawę kranu. Anna często mówiła, że odziedziczyła po matce tylko upór, a nie praktyczność. Teraz żona przebywała w szpitalu, dyżurując na oddziale intensywnej terapii. Pracowała tyle samo, co on, ale jej zmiany były nieprzewidywalne. Iwan wszedł do domu, zdjął robocze buty i nasłuchiwał. Z sauny dobiegał charakterystyczny trzask drewna i delikatny zapach brzozowego dymu. Maria naprawdę wszystko przygotowała. Uśmiechnął się, wyobrażając sobie, jak rano krzątała się przy piecu, dokładając polana i pilnując temperatury. W sypialni przebrał się, wziął czysty ręcznik i stare klapki. Myśl o gorącym parze i możliwości relaksu po ciężkiej nocy wydawała się rajska. Planował spędzić w saunie godzinę lub dwie, a potem dobrze się wyspać do wieczora. Wychodząc na podwórko, Iwan poczuł, jak świeże poranne powietrze napełnia jego płuca. Słońce dopiero zaczynało wschodzić nad horyzontem, malując niebo w delikatne różowe odcienie. Sauna stała w dalekim kącie działki. Niewielka, ale solidna konstrukcja z sosnowych bali. Dym unosił się z komina równą strugą. Odepchnął drzwi do przedsionka i od razu poczuł przyjemne ciepło. Maria naprawdę się postarała. Temperatura była idealna. Ciało reagowało nawet zbyt intensywnie. Wyglądało na to, że czekał na relaks. Iwan szybko się rozebrał, powiesił ubrania na haczykach i owinął się ręcznikiem wokół pasa, mocno, aby ukryć swoje podekscytowanie. W przedsionku stała drewniana ławka, na której leżały wierzby i wiaderko z wodą. Otwierając drzwi do sauny, poczuł, jak gorące powietrze otula jego ciało. Żar był naprawdę znakomity, nie parzący, ale wystarczająco intensywny, aby mięśnie zaczęły się relaksować już po kilku minutach. Iwan usiadł na dolnej półce, zamknął oczy i głęboko wciągnął powietrze. Para paczniała brzozą i ziołami. Wyglądało na to, że teściowa dodała do wody rumianek. Pierwsze krople potu pojawiły się na jego czole. Oparł się na oparciu półki i poczuł, jak napięcie stopniowo opuszcza jego ciało. Myśli stawały się rozmyte. Przyjemna błogość ogarniała całe ciało. To było dokładnie to, czego potrzebował po bezsennej nocy.
Nagle z zewnątrz usłyszał kroki. Iwan napiął się, nasłuchując. Kroki zbliżały się do sauny, a wkrótce usłyszał znajomy głos. Jak tam, gorąco? Nie za gorąco? Drzwi sauny lekko się uchyliły, a w progu pojawiła się Maria. Była ubrana w lekki szlafrok i trzymała w rękach wierzby oraz wiaderko z wodą. Włosy miała związane w niedbały kok, a na twarzy błąkał się figlarny uśmiech. Maria, myślałem, że będę sam, wymamrotał Iwan, instynktownie poprawiając ręcznik. A ja myślałam, że Ania będzie z tobą, zaśmiała się teściowa, wchodząc do sauny. Drewno paliłam na dwoje, a przyszedłeś sam. Coż, niech ciepło się nie marnuje. Usadowiła się na przeciwnej półce, a Iwan poczuł, jak atmosfera w saunie staje się jeszcze bardziej intymna. W powietrzu sauny unosiła się gęsta para, a Maria, teściowa Iwana, wprowadziła do pomieszczenia nową energię. Była kobietą o pełnych kształtach, a jej szlafrok, choć luźny, nie mógł ukryć jej wdzęków. Jak tam, synku? Nie jesteś zbyt zmęczony? Nocne zmiany to nie przelewki, zapytała z troską, polewając kamienie wodą. Para uniosła się w gęstym obłoku, wypełniając saunę intensywnym zapachem. Nie, wszystko w porządku, odpowiedział Iwan, starając się nie patrzeć w jej stronę. Dzięki, że przygotowałaś saunę. Naprawdę się przydała. Co ty mówisz, to dla mnie żaden problem. Wstaję rano, a i tak nie mam co robić. Ania w szpitalu, ty w pracy. Chociaż tak mogę pomóc, odpowiedziała Maria, machając lekko witką. Iwan skinął głową, czując, jak pot spływa mu po plecach. Obecność teściowej była dla niego nieco krępująca, ale jednocześnie czuł się w tej sytuacji dziwnie komfortowo. Maria potrafiła stworzyć atmosferę ciepła i przytulności. Wiesz, rzadko rozmawiamy na osobności, kontynuowała, poprawiając szlafrok. Zawsze jest Ania albo goście, a teraz mamy chwilę dla siebie. Kropka. Rzeczywiście, zgodził się Iwan, czując, jak jego serce bije szybciej z powodu gorąca i emocji. Maria wstała, podeszła do pieca, by dolać wody na kamienie. Jej ruchy były płynne i naturalne, a Iwan nie mógł nie zauważyć, jak szlafrok podkreśla jej sylwetkę. Szybko odwrócił wzrok, koncentrując się na drewnianych ścianach sauny. Jak tam w pracy? Ania mówi, że macie nowe maszyny.
Maria usiadła z powrotem, tym razem nieco bliżej niego. Iwan zaczął opowiadać o pracy, starając się skupić na rozmowie. Jednak gorąco, zmęczenie i obecność teściowej tworzyły dziwną mieszankę uczuć. Głowa mu się kręciła, więc postanowił, że musi wyjść na chwilę, by ochłonąć. Przepraszam, Maria, muszę na chwilę wyjść, powiedział, wstając z półki. Oczywiście, synku, dzisiaj naprawdę jest gorąco, skinęła głową zrozumiałe. Iwan szybko wyszedł do przedsionka, gdzie chłodniejsze powietrze wydawało się zbawieniem. Usiadł na ławce, wycierając podręcznikiem. Jego serce wciąż biło szybko, ale już nie tylko z powodu gorąca. Iwan, co tam robisz? Wracaj, bo się wychłodzisz, usłyszał śmiech Marii z sauny. Czyżby moja towarzystwo ci nie odpowiadało? W jej głosie brzmiała figlarna nuta, która sprawiła, że Iwan zaczął się zastanawiać nad tym, co się dzieje między nimi w tej saunie. Stał w przedsionku, wciąż czując ciepło na skórze, gdy głos Marii ponownie go zawołał. Iwanuszku, chodź tutaj. Mam propozycję, powiedziała z tą szczególną intonacją, która zawsze go niepokoiła. Niepewnie wrócił do sauny, gdzie teściowa już usadowiła się na górnej półce, trzymając przy sobie brzozowy witkę. Słuchaj, Zetę, a może byś mi plecy poparzył tym witką? W końcu dla ciebie tę saunę przygotowałam, starałam się. Odwdzięcz się starej, zaproponowała, poprawiając szlafrok i kładąc się na brzuchu. Iwan zawahał się. Sytuacja wydawała mu się dziwna, ale odmowa teściowej byłaby nie. Maria rzeczywiście poświęciła czas i wysiłek, by przygotować saunę specjalnie dla niego. Dobrze, zgodził się, biorąc witkę do rąk. Tylko się nie krępuj, pracuj jak należy, bo młodzież ma teraz słabe ręce, podpowiedziała, układając się wygodniej. Iwan zaczął ostrożnie prowadzić witką po plecach Marii, czując, jak atmosfera w saunie staje się jeszcze bardziej intensywna. Iwan czuł, jak ciepło sauny otula go jak miękki koc. Liście brzozy szumiały w powietrzu, wydzielając przyjemny zapach, który wypełniał pomieszczenie. Maria, jego teściowa, z zadowoleniem wzdychała, co jakiś czas wydając mu wskazówki. Tak, dobrze. Teraz trochę w prawo. Tak, dokładnie tam, mówiła, kierując jego ruchy. Z każdą chwilą Iwan czuł, jak napięcie w jego ciele ustępuje. Rytmiczne ruchy witką, gorąco pary i ciche dźwięki aprobaty Marii tworzyły hipnotyzującą atmosferę. Zauważył, jak krople potu spływają po jego klatce piersiowej, a szlafrok teściowej lekko zsuwa się, odsłaniając jej ramiona.
Och, jak dobrze, dawno się tak nie relaksowałam, mruczała Maria, odwracając głowę w jego stronę. A ty, okazuje się, masz talent, twoje ręce są wrażliwe. Iwan poczuł, jak rumieniec zalewa jego twarz, a to nie było tylko od gorąca. Komplement teściowej brzmiał w jego uszach w sposób, którego się nie spodziewał. Myślę, że to wystarczy, powiedział, odkładając witkę na bok. A szkoda, odpowiedziała Maria, powoli wstając. Bardzo mi się to podobało. Usiadła na półce i uważnie spojrzała na niego. W jej spojrzeniu było coś nowego, coś, czego Iwan wcześniej nie zauważył lub po prostu nigdy nie zwrócił na to uwagi. Iwan, jesteś cały czerwony. Idź się odświeżyć pod prysznicem, bo się przegrzejesz, poradziła mu z troską. A ja w tym czasie przyniosę coś specjalnego. Iwan kiwnął głową z wdzięcznością i wyszedł z sauny. Chłodna woda pod prysznicem przyniosła mu ulgę, a on stał tam przez chwilę, próbując uporządkować myśli. Coś działo się między nim a teściową, coś niezwykłego i ekscytującego. Kiedy wrócił do przedsionka, owinięty w czysty ręcznik, Maria już siedziała na ławce. Przed nią stała butelka domowej nalewki i dwa małe kieliszki. A oto mój saunowy mistrz. Siadaj obok, powiedziała, wskazując miejsce obok siebie. Zetku, bez mnie nie pij. Takie jest zasada. Iwan usiadł, zostawiając między nimi niewielką odległość, ale Maria natychmiast przesunęła się bliżej. To moja własna nalewka z ziół. Robię ją co roku według przepisu babci, wyjaśniła, nalewając bursztynowy płyn do kieliszków. Po saunie to najlepsze, zdrowe i dobrze relaksuje. Podniosła kieliszek i spojrzała na niego z uśmiechem. Za to, że jesteś takim troskliwym zięciem i że nie zostawiłeś starej kobiety samej w saunie, wypowiedziała toast. Wypili, a Iwan poczuł, jak przyjemne ciepło rozlewa się po jego ciele. Nalewka była mocna, ale łagodna, z lekkim ziołowym posmakiem. Smaczne, ocenił. Oczywiście, przepis przekazywany jest w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie, powiedziała Maria z dumą, nalewając jeszcze. Wiesz, Iwan, prawie się nie znamy na osobności. Zawsze albo Ania w pobliżu, albo jakaś krzątanina. Drugi kieliszek zadziałał jeszcze silniej. Iwan poczuł, jak napięcie całkowicie opuszcza jego ciało, a język staje się bardziej swobodny. Rzeczywiście, chociaż zawsze byłaś, jakby to powiedzieć, bliską osobą w naszej rodzinie, odpowiedział. Bliską? Zapytała teściowa z chytrym uśmiechem. To dobrze, bo niektórzy zięciowie boją się swoich teściowych jak ognia, dodała. A ja się nie boję, powiedział Iwan, zdziwiony swoją odwagą.
I dobrze robisz, pochwaliła go Maria, przesuwając się jeszcze bliżej. Wiesz, kiedyś chodziliśmy do sauny całą rodziną, nikt się nie wstydził. Mężczyźni, kobiety, dzieci wszyscy razem i nikt nie widział w tym nic złego. Nalewając trzeci kieliszek, kontynuowała, a teraz wszyscy są tacy spięci. Iwan siedział w przytulnej kuchni, gdzie ciepło z pieca wypełniało pomieszczenie, a zapach ziół unosił się w powietrzu. Maria, jego teściowa, z uśmiechem nalewała do kieliszków bursztynową nalewkę, którą przygotowywała według rodzinnego przepisu. To najlepsze po saunie, powiedziała, podnosząc kieliszek. Za to, że jesteś takim troskliwym zięciem i że nie zostawiłeś mnie samej w saunie. Iwan poczuł, jak ciepło rozlewa się po jego ciele, gdy wypili razem. Nalewka była mocna, ale jednocześnie łagodna, z wyraźnym ziołowym posmakiem. Smaczne, ocenił, a Maria uśmiechnęła się z dumą. Przypomina mi czasy, gdy cała rodzina chodziła do sauny. Nikt się nie wstydził, wszyscy byliśmy równi, wspomniała, nalewając kolejny kieliszek. Iwan kiwnął głową, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Czuł, jak alkohol zaczyna działać, a Maria stawała się dla niego bardziej interesująca, nie tylko jako teściowa, ale jako kobieta, która potrafiła być czarująca i przyciągająca. A ty, Iwan, nigdy nie myślałeś o mnie w inny sposób? Zapytała nagle, biorąc go za rękę. To pytanie zaskoczyło go, a on spojrzał na jej twarz, zauważając jej pełne kształty i błyszczące oczy. Tak, zauważałem, odpowiedział szczerze, czując, jak serce bije mu szybciej. Jesteś bardzo atrakcyjną kobietą. Myślałam, że dla ciebie jestem tylko starą ciotką, zaśmiała się, nie puszczając jego ręki. W powietrzu zawisła napięta cisza, w której oboje czuli, że coś się zmienia. Iwan zauważył, jak Maria zbliża się do niego, a ich kolana się stykają. Jej zapach perfum, zmieszany z aromatem ziół, sprawił, że poczuł się nieswojo, ale i zafascynowany. Wiesz, Iwan, zaczęła, bawiąc się pustym kieliszkiem, mężczyzna i kobieta zawsze czują się nawzajem. Znowu napełniła kieliszki, a Iwan zauważył, jak zręcznie to robi, jakby miała doświadczenie w prowadzeniu takich rozmów. Nie boisz się? Zapytała, patrząc mu głęboko w oczy. Nie wiem, odpowiedział szczerze, czując, jak jego serce bije coraz szybciej. Nigdy o tym nie myślałem, a teraz może zaczynam. Maria uśmiechnęła się, widząc jego zakłopotanie. Mężczyzna powinien dostrzegać kobietę, doceniać jej urodę, powiedziała, unosząc kieliszek. Za twoją szczerość i za to, że nie jesteś taki zamknięty jak wielu współczesnych mężczyzn. Wypili razem, a Iwan poczuł, jak alkohol rozmywa granice między nimi.
Opowiedz mi o czasach, gdy wszyscy razem chodziliśmy do sauny, zaproponował, próbując zmienić temat na bezpieczniejszy. Maria ożywiła się na wspomnienie. Miałam 12 lat, gdy babcia pierwszy raz zabrała mnie do publicznej sauny. Atmosfera była zupełnie inna, naturalna, bez udawania. Kobiety rozmawiały o swoich mężach, dzieliły się sekretami, a mężczyźni po prostu cieszyli się chwilą. Nikt się nie wstydził. Zatrzymała się na chwilę, wpatrując się w przestrzeń, jakby wracała do tych wspomnień. Wszyscy byli równi, bez względu na to, jak wyglądali. I wtedy między ludźmi rodziła się szczególna bliskość. Jak teraz między nami? Zapytał nagle Iwan, nie mogąc powstrzymać się od tych słów. Maria powoli obróciła głowę, a ich spojrzenia się spotkały. W tej chwili Iwan poczuł, jak jego oddech staje się cięższy, a w sercu zagościło coś, co trudno było nazwać. W przedbalkonie panowała cisza, przerywana jedynie trzaskiem drewna w piecu oraz przyspieszonym oddechem Iwana. Czuł, jak coś nieuchronnego zbliża się, jakby stali na krawędzi przepaści, gotowi do zrobienia kroku naprzód. Maria, jego teściowa, nagle zaśmiała się, rozładowując napięcie. Poparujesz ze mną kilka razy? Wstyd szybko minie, powiedziała, a w jej śmiechu brzmiały zupełnie inne nuty niż matczyne. Postawiła szklankę na ławce i obróciła się w jego stronę, jej szlafrok zsunął się z ramienia, odsłaniając gładką skórę. Iwan, możemy być przyjaciółmi, takimi szczególnymi przyjaciółmi, którzy rozumieją się bez słów, dodała, wyciągając rękę i delikatnie dotykając jego policzka. To dotknięcie było elektryzujące. Iwan zamknął oczy, ciesząc się ciepłem jej dłoni. Kiedy je otworzył, Maria siedziała tuż obok, a między ich twarzami było zaledwie kilka centymetrów. Jesteśmy dorośli, wyszeptała. A to, co dzieje się w saunie, zostaje w saunie. To, co wydarzyło się następnie, zdawało się dziać samo z siebie. Ziołowy likier, gorąco sauny, bliskość i wzajemne przyciąganie zrobiły swoje. Iwan nie mógł już dłużej się opierać. W saunie wszystko działo się szybko, nie można było zwlekać, bo można było się źle poczuć. Kiedy w końcu oderwali się od siebie, oboje ciężko oddychali. Maria patrzyła na niego z triumfalnym uśmiechem, a Iwan czuł się jak człowiek, który właśnie skoczył ze spadochronem przerażony, ale jednocześnie zachwycony. Widzisz, jak to wszystko proste, powiedziała, poprawiając szlafrok. I nic strasznego się nie stało. Reszta ich saunowego spotkania przebiegła w nowej atmosferze.
Znowu się parzyli, ale już bez wstydu, dzielili się likierem i rozmawiali na tematy, które wcześniej wydawały się nie do pomyślenia. Kiedy w końcu opuścili saunę, Iwan usiadł przy kuchennym stole z filiżanką mocnej kawy, próbując zrozumieć, co się wydarzyło. Anna, jego żona, wciąż była w szpitalu, jej zmiana kończyła się dopiero wieczorem. Miał czas na przemyślenia i podjęcie decyzji. Patrzył przez okno, za którym widniała sauna, i nie mógł powstrzymać uśmiechu. Maria była atrakcyjną, inteligentną kobietą, która potrzebowała uwagi i ciepła, a on był mężczyzną, który potrafił to docenić. Między nimi zrodziła się szczególna więź, która mogła wzbogacić życie obojga. Oczywiście, Anna nie musiała o tym wiedzieć. Niektóre rzeczy lepiej zostawić w tajemnicy, zwłaszcza jeśli nikomu nie wyrządzają krzywdy. Ich saunowe spotkania mogły stać się tradycją, szczególną, sekretną tradycją, która dodawała życiu pikanterii i nowych barw. W głębi duszy Iwan wiedział, że jego życie się zmieniło. Pojawiła się tajemnica, która sprawiała, że każdy dzień był nieco bardziej interesujący. Kiedy Maria pojawiła się w drzwiach kuchni w domowym szlafroku z figlarnym uśmiechem na ustach, zrozumiał, że ich historia dopiero się zaczyna. Wyspałeś się, zięciu? Zapytała, a w jej głosie brzmiały zupełnie nowe nuty. Iwan spojrzał na Marię, czując, jak jego serce przyspiesza. Jej szlafrok, w kolorze głębokiego granatu, podkreślał jej sylwetkę, a włosy opadały na ramiona w lekkim nieładzie, co dodawało jej uroku. Uśmiech, który miała na twarzy, był pełen tajemniczości, jakby wiedziała, co się wydarzyło w saunie, a jednocześnie była gotowa na nowe przygody. Tak, w sumie dobrze się wyspałem, odpowiedział, starając się brzmieć swobodnie, choć w jego głosie dało się wyczuć lekką nerwowość. A ty? Jak minął twój dzień? Maria usiadła naprzeciwko niego, wciągając nogi pod siebie. Zajmowałam się kilkoma sprawami w ogrodzie. Wiesz, jak to jest, zawsze jest coś do zrobienia. Ale myślę, że powinnam więcej czasu poświęcać na relaks, powiedziała, a jej spojrzenie na chwilę stało się intensywne, jakby chciała przekazać mu coś więcej niż tylko słowa. Iwan poczuł, jak jego myśli krążą wokół ich ostatniego spotkania. Może powinnaś częściej przychodzić do sauny? To naprawdę pomaga się zrelaksować, zasugerował, a w jego głosie brzmiała nuta flirtu. Może masz rację, odpowiedziała z uśmiechem, a jej oczy błyszczały. Ale wiesz, że sauna to nie tylko relaks. To także pewne doświadczenie. Jej ton był lekko prowokacyjny, co sprawiło, że Iwan poczuł się jeszcze bardziej zaintrygowany. Kiedy milczenie zaczęło się wydłużać, Iwan postanowił zmienić temat. A co z twoim ogrodem?
Jakie plany na przyszłość? Zapytał, próbując odwrócić uwagę od narastającego napięcia między nimi. Myślę o posadzeniu kilku nowych kwiatów. Chciałabym, żeby był bardziej kolorowy. Może zaproszę cię, żebyś mi pomógł. Maria spojrzała na niego z wyczekiwaniem, a Iwan nie mógł oprzeć się wrażeniu, że w jej zaproszeniu kryje się coś więcej. Z przyjemnością, odpowiedział, czując, jak jego serce bije szybciej. Możemy to zrobić w weekend. A może po pracy, jeśli masz czas? Zawsze znajdę czas dla ciebie, powiedziała, a jej głos był ciepły i pełen obietnicy. Iwan zauważył, jak jej usta lekko się uśmiechają, a w powietrzu zaczęła unosić się atmosfera, która sprawiała, że wszystko wydawało się możliwe. W tym momencie do kuchni weszła Anna, zmęczona po długim dniu w szpitalu. Jej obecność wprowadziła nagle chłód do rozmowy, a Iwan poczuł, jak jego serce opada. Cześć, kochanie, powiedziała, a w jej głosie brzmiała troska. Jak minął dzień? Iwan spojrzał na Marię, która szybko przyjęła neutralny wyraz twarzy. Dobrze, rozmawialiśmy o ogrodzie, odpowiedział, starając się brzmieć naturalnie. Anna skinęła głową, a Iwan zauważył, że jej zmęczenie było widoczne. Muszę się położyć. Jutro znowu długi dzień, powiedziała, a Iwan poczuł, jak w jego sercu narasta poczucie winy. Kiedy Anna zniknęła w sypialni, Iwan spojrzał na Marię, która wciąż siedziała przy stole, a ich spojrzenia się spotkały. W tym momencie zrozumiał, że ich historia nie jest tylko chwilowym zauroczeniem, ale czymś, co może zmienić wszystko. Może powinniśmy porozmawiać o tym, co się wydarzyło, zasugerował Iwan, a jego głos był cichy, ale zdecydowany. Maria skinęła głową, a w jej oczach pojawił się błysk zrozumienia. Tak, myślę, że to dobry pomysł, odpowiedziała, a ich rozmowa zaczęła się rozwijać w kierunku, którego oboje pragnęli, ale bali się, że może to zniszczyć ich dotychczasowe życie. Subskrybuj kanał, czeka.